Boże, rano dzisiaj jest. Dzień dobry, witajcie serdecznie. Dawno się nie widzieliśmy. Dzisiaj mam wolny dzień i przygotowałem dla Was, w sumie przygotowałem to dużo powiedziane, ale przemyślałem sobie całkiem ciekawy temat i chciałbym Wam troszeczkę powiedzieć fajnych informacji o pewnym obszarze ciała i o tym, dlaczego mamy z nim tak dużo różnych dziwnych problemów, ale na początku dotrzemy do troszeczkę fajniejszego miejsca i użyjemy do tego mojego najfajniejszego środka transportu. Są e, dwa powody tego, że dzisiaj wybrałem się na pole mokotowskie. Dokładnie tak, stopy. Zawsze zwracam na nie dużo uwagi podczas terapii z pacjentami, natomiast ostatnio jakby robię tego jeszcze więcej. E, jakby doceniam jakby to, że prawidłowo funkcjonująca stopa naprawdę ma wpływ na wiele, wiele rzeczy i na struktury bardzo <laughs> mocno oddalone od niej. Natomiast też chciałem zrobić sobie trening, gdzie troszeczkę popracowałem sobie nad mobilnością stopy na różne sposoby, a później zabiorę Was do gabinetu i powiem Wam, co Wy tak naprawdę możecie robić sami pod kątem autoterapii, żeby poprawić funkcjonowanie stóp. Strasznie dużo osób ma problemy ze stopami, z takimi problemami jak właśnie haluks, płaskostopie, zapalenie rozcięgna podeszwowego. No jest tego trochę, ale to dlatego, że my ogólnie jakby robimy jedną taką dużą, złą populacyjnie rzecz. Mianowicie chodzimy w butach i stopy nie są kompletnie do tego przystosowane, żeby chodzić w butach. I może nie byłby problem, jeżeli ludzie mieliby buty, które jakby pozwalają na prawidłową funkcję stopy, czyli pozwalają jej na pełną mobilność, duży zakres ruchu. Natomiast niestety wykorzystujemy takie buty, które po prostu kompletnie zabierają funkcję stopy. Czyli ta stopa nie ma możliwości poruszać się tak, jakby chciała, tak jakby powinna. Dlatego, że w naszej stopie jest równo dwadzieścia sześć kości, które dają ponad trzydzieści stawów i tam w każdym stawie powinien być ruch. Ale my i tak przez kilka godzin w ciągu dnia kompletnie ograniczamy jej tą możliwość. I stąd między innymi tak dużo problemów właśnie stopy, kolan, bioder, kręgosłupów lędźwiowych. Naprawdę stopa się bardzo mocno dokłada do tych wszystkich naszych dysfunkcji, które mamy na co dzień.
Ogólnie nie byłoby, <clears throat> albo byłby mniejszym problemem, gdybyśmy chodzili w butach, które po prostu są super mobilne, elastyczne. Ja jestem fanem w ogóle takich butów, tego rodzaju butów. E, natomiast niestety tak nie jest. I prawdopodobnie stąd większość problemów ze stopami mają kobiety, dlatego że ja, będąc mężczyzną, mam problem z kupieniem w ogóle butów, które są wygodne, elastyczne, miękkie, komfortowe i przy okazji wyglądają jakoś, natomiast kobiety mają po prostu katastrofalny problem. Po pierwsze w ogóle <laughs> chodzenie w obcasach to jest katastrofa dla stóp. To, co tam się dzieje pod kątem biomechanicznym, to jest aż niewiarygodne. Często są panie, które chodzą praktycznie cały dzień na obcasie, w szpilkach i wysokich butach, w koturnach i one jakoś funkcjonują. Nie mają aż tak tych problemów dużo. Chodzi o to, że tak naprawdę zaletą butów <laughs> na obcasie, koturn i szpilek jest to, że one po prostu są ładne i nasze nogi wyglądają trochę lepiej, dłużej, są, wyglądają dłuższe, jakby pośladki się troszeczkę lepiej mm, uwypuklają. Natomiast jeśli chodzi o aspekt zdrowotny, to myślę, że nie jest to tego warte. Zdecydowanie nie jest to tego warte. Dlatego jak teraz będziecie kupować buty, to miejcie na uwadze tą stopę, to żeby ten but był w miarę mobilny, żeby ta stopa mogła się ruszać. W ogóle zwróćcie na uwagę, on jest najdłuższy i zwróćcie uwagę, czy widzi, widzieliście kiedyś buty, które właśnie byłby tak, że ta przyśrodkowa część buta byłaby większa. Wszystkie buty po prostu szyte są tak, jakby po prostu palec trzeci był na dłuższym, są takimi szpikulcami ostrymi. Oczywiście wygląda to prawdopodobnie lepiej, dlatego takie buty też są robione. Natomiast no jest to prawdopodobnie jedna z głównych przyczyn występowania haluksa, jedna z głównych przyczyn jakby osłabienia mięśni stopy, obniżenia łuku poprzecznego, łuku podłużnego, ale do anatomii troszeczkę później. Dobra, słuchajcie, czas się poruszać trochę. Mam nadzieję w ogóle, że lubicie chodzić boso, bo jest to ultra zdrowe, ponieważ chodzenie boso na różnych powierzchniach, czyli podłoga, trawnik, piach, wszystko co macie po prostu w zasięgu ręki i wzroku, jest naprawdę bardzo pozytywnie wpływające na naszą stopę, dlatego że ma ona możliwość ruchu, więc będzie swoją powierzchnią dostosowała się do tego, po czym chodzicie i na pewno się to przełoży bardzo pozytywnie. Także dużo chodźcie boso, kiedy tylko się da. W ogóle dziś mam taki dzień dziecka, raz, że przyjechałem tutaj na hulajnodze, a dwa, że zamierzam troszeczkę połazić sobie po drzewach. Ja lubię takie, takie ćwiczenia, takie formy ruchu, gdzie po prostu wszystko tam pracuje.
Nogi, ręce, cały brzuch, cały core, obręcz kończyny górnej, dolnej. Także wszystko w różnych dziwnych wariantach e, zaczyna pracować. Czasami potrzebny skurcz izometryczny, czasami koncentryczny i ogólnie dzieje się dużo. Więc, a przy okazji to jest bardzo fajny fun, więc troszeczkę miałem przygody ze ścianką, łaziłem sobie chwilkę na ściankach kiedyś, tak oczywiście mega amatorsko, ale zdarzyło mi się kilka razy w tygodniu być na ściance i troszeczkę się powspinać. Mam nadzieję, że do tak, takich okazji będzie sporo w tym roku. Praca nad stopą to oczywiście nie tylko praca nad mobilnością, zakresem ruchu, natomiast też warto w pracy ze stopą pomyśleć troszeczkę o funkcji stabilizacji, ponieważ stopa rzeczywiście spełnia taką <laughs> konkretną rolę, ona po prostu jest mechanizm, który dźwiga, jakby sumując te wszystkie kroki, które wykonujemy, plus ciężar naszego ciała, to jest po prostu tony dziennie, to są tony dziennie, więc naprawdę szacun. Jeżeli my tak naprawdę często chcemy poprzez specjalne obuwie jakby ograniczyć trochę możliwości tej stabilizacji albo dorzucić jakieś specjalne systemy, które to amortyzują, to się okazuje, że wcale nie wychodzi to na dobre. To, co możecie poobserwować sobie teraz, to co wykonuję, to jest takie fajne ćwiczenie, które nauczyło mnie Benita z treningu naturalnego. To jest w ogóle całkiem fajna, można powiedzieć, że pewna koncepcja pracy. E, fajna idea, fajna idea, którą szerzy Kamil, Kamil z Benitą. Jak sobie wstukacie trening naturalny, czy to na, w internecie, poprzez stronkę internetową, czy Facebooka, czy Instagrama, to znajdziecie dużo fajnych inspiracji treningowych, ruchowych. Jak będę w, w Zakopanem, to mam, mam nadzieję, że uda mi się jeszcze troszeczkę kiedyś z Benitą i Kamilem poćwiczyć. Natomiast ich też można spotkać w różnych części Polski. Bardzo fajne ćwiczenie, gdzie stajecie sobie wygodnie na jakiejś płaszczyźnie, podłożu i po prostu jedną nogą przyklejacie się do podłoża, a drugą tak naprawdę robicie maksymalnie wychylenie w przód, w tył, w bok, schodzicie do przysiadu, pełnego przysiadu, pół przysiadu, tak naprawdę ile pozwala Wam wasze ciało. U mnie jeszcze jest troszeczkę problem z biodrami, ale mam nadzieję, że wypracuję to poprzez właśnie taką formę ruchu zabawową troszeczkę. Troszeczkę się poobcierałem, no ale taki urok łażenia, łażenia po drzewach. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Okej. Jesteśmy w gabinecie. Jest majówka, więc w ogóle jest super pusto, gdyż gabinet u nas nie pracuje w majóweczkę. No i mogę Wam pokazać kilka rzeczy związanych właśnie z pracą manualną ze stopą. Co Wy tak naprawdę możecie sami sobie zrobić i w ten sposób poprawić funkcję stopy. Bardzo prosty automasaż takimi po prostu piłkami. My akurat mamy takie piłki kauczukowe, kupujemy je jakby w dużej ilości, ponieważ aktualnie zamiast cukierku w recepcji mamy takie piłki, można sobie po prostu, każdy może wziąć, popracować sobie między innymi ze stopą w ten sposób. O co chodzi? Robicie to siedząc albo stojąc i rozmasowujecie swoją stopę. Nie ma tu żadnej filozofii, powinno być to całkowicie bezbolesne, a nawet przyjemne, relaksujące. Jeżeli zdarzyłoby się tak, że pracujecie z tą stopą, ona jest bolesna i to w żaden sposób nie chce puścić przy pracy z taką, taką piłką, Gdzie tak naprawdę robicie to powoli, powoli. Jeżeli Wam będzie niewygodnie robić to stojąc, możecie zacząć od siedzenia, ponieważ wtedy ciężar nogi jest mniejszy i będzie to sprawiało mniejszy dyskomfort, ale robicie to bardzo powoli, w miejscu, gdzie czujecie, że jest wyraźnie gorzej, czyli jest sztywniej, twardziej, mniej przyjemnie. Czekamy sobie i te tkanki powoli będą się rozluźniały. I tak sobie przechodzicie. Jeżeli z jakichś względów nie odpuszczałoby, i to naprawdę nie wiem, czy macie problemy właśnie z bolesnością stopy, skurczami i ewentualnie taka praca przynosi efekt na chwilę, albo w ogóle nie przynosi efektu, to znaczy, że prawdopodobnie problem nie leży w stopie. I niestety tak też się może zdarzyć. Kolejnym ćwiczeniem, jakie będziemy sobie robić, jest praca nad tak zwanym śródstopiem, nad mobilnością kości śródstopia. Te kości, pięć kości, które tu widzicie, powinno się fajnie ruszać względem siebie. W ogóle w stopie fajnie wszystko powinno się ruszać względem siebie, czyli te dwadzieścia sześć kości powinno mieć całkiem, no w sumie w zależności od kości, ale raczej spory, raczej spory ruch i przede wszystkim te kości śródstopia będą się musiały naprawdę konkretnie ruszać względem, względem siebie, więc teraz będziemy to robić. Muszę Wam powiedzieć, że <clears throat> no trochę trzeba się nagimnastykować, żeby takie vlogy nagrać, żeby to wszystko było w miarę dobrze widoczne. Natomiast mamy pięć kości śródstopia, one są numerowane od palucha. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? Ok, chodzi o to, że możecie pracować tam na dwa sposoby. Można chwycić sobie na przykład, nie wiem, czwartą kość śródstopia, drugą kość śródstopia i ruszać właśnie pierwszą. I ten ruch powinien być konkretny. Można sobie trzymać trzecią i ruszać drugą, albo trzymać drugą i ruszać trzecią. Chodzi o to, żebyście poprawili ruchomość każdej kości śródstopia względem siebie. E, ogólnie zaobserwujecie prawdopodobnie, że pomiędzy drugą a trzecią kością śródstopia ten ruch jest mniejszy i to jest to biomechaniczne normalne. Jest tu oś obrotu całej stopy właśnie w ruchach supinacji, pronacji, inwersji i ewersji częściowo, więc tamtego ruchu będzie troszeczkę mniej, trochę mniej, ale ogólnie i tak powinien być. Trzymam sobie pierwszą kość śródstopia i ruszam drugą. Jeżeli ten ruch jest bardzo mały, mogę sobie wybrać tak zwany luz tkankowy, maksymalnie popchnąć jedną do dołu, drugą do góry i czekam sobie na rozluźnienie. I zmiana, tak? I tak naprawdę powinienem poruszać sobie tymi kośćmi raczej powoli, intensywnie. I oczywiście trochę to powinno trwać. Więc nie zniechęcajcie się, róbcie, poprawiajcie tam ruchomość. Na pewno założycie fajne efekty podczas poruszania się. Jeżeli na przykład, nie wiem, biegacie, podnosicie ciężary, robicie jakieś inne rzeczy, to praca ze stopą na pewno przyniesie Wam fajny efekt e, właśnie też w innych dyscyplinach, w innych aktywnościach. Ostatnią rzeczą, jaką zrobimy, jest praca po przyśrodkowej stronie e, stopy.
I częściowo podudzia, bo będziemy pracować też przy kostce przyśrodkowej. Jest praca ze strukturami więzadłowymi, z tkanką łączną właśnie w tym obszarze. Dlatego, że my często, nie chcę mówić jakoś super fachowo, ale my właśnie mamy ograniczenie ruchu pronacji, ograniczenie ruchu ewersji stopy i praca w tym obszarze jest bardzo ważna, ponieważ ten ruch pronacji stopy jest ruchem naturalnej amortyzacji stopy, więc jeżeli tego ruchu nie ma, to nasza stopa niestety niekoniecznie dobrze znosi tutaj, spełnia funkcję amortyzacji, o której coś tam wcześniej wspomniałem, i stabilizacji, i ten ruch musi się odbywać. Ciężko będzie mi samemu Wam pokazać, jak przetestować to, natomiast na pewno do tego tematu wrócimy, ale musicie mi zaufać, że tego ruchu naprawdę jest stosunkowo mało, szczególnie jeżeli na przykład mieliście problemy związane ze skręceniem stawu skokowego, to te ćwiczenie, te ćwiczenie, ta terapia manualna, można powiedzieć, ta autoterapia będzie dość istotna, ponieważ poprawi Wam tutaj funkcję. I fajnie sobie robić to jako już jako dodatek, powiedzmy, po tym ćwiczeniu przede wszystkim z piłką, gdzieś poprawicie sobie częściowo, jakby pracując tutaj elastyczność tych obszarów, a później zrobimy to w ten sposób. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o poprawę ruchomości kośćmi śródstopia, to jeżeli zrobimy sobie właśnie te ćwiczenie polegające na poprawie zakresu ruchu, to możemy zrobić jeszcze jedną rzecz i też chciałbym Wam to pokazać. Możemy tak naprawdę wjechać sobie kciukiem czy palcem wskazującym, to już jak wolicie, właśnie w ten obszar pomiędzy na przykład przykładowo tutaj pierwszą a drugą, pierwszą a drugą kością śródstopia i sprawdzić sobie, czy tam nie ma jakichś sztywności większych, stwardnień, zgęstnień, jakichś grudek po prostu pod palcami. A jest to praca nakierowana na mięśnie międzykostne, mięśnie glistowate, krótkie mięśnie, które rozciągają się między tymi kośćmi. Jeżeli coś takiego znajdziecie super nieprzyjemnego, to spróbujcie się chwilę na tym poprzetaczać powoli, być może rozmasować to. I jest bardzo duża szansa, że Wam po prostu zmniejszy się to. Puści Wam po prostu to pod paluchami i też ten ruch później przez to będzie większy. I tak można zrobić pomiędzy każdą kością śródstopia. Między drugą a trzecią znajduję sobie ten obszar problematyczny. Mówię, o, tu jest coś fajnego i powoli się przetaczam. Bądź właśnie trzecią, czwartą, czwartą, piątą. Przykładowo, jeżeli macie problem z jedną stopą, robicie sobie jedno z tych ćwiczeń i się okazuje, że to jest bardzo nieprzyjemne, bardzo bolesne, to sprawdźcie sobie, jak to jest na, na drugiej stopie. I się może okazać, że na drugiej stopie jest nieźle. Jeżeli na drugiej stopie jest nieźle, To prawdopodobnie będziecie musieli popracować trochę dłużej, żeby wyrównały te odczucia się na obu stopach i to też jest duża szansa, że Wam się sytuacja znacznie poprawi. Ok, słuchajcie, siadacie tak, że macie nogę w tak zwanym zgięciu grzbietowym, czyli przyciągacie palce maksymalnie do siebie. Macie też jakby tutaj maksymalnie rozciągnięte struktury, to jest ruch pronacji, jest to ruch, można powiedzieć, że ewersji, czyli połączone właśnie zgięcia grzbietowego, tak zwanego odwiedzenia i pronacji, po to, żebyście mieli maksymalnie rozciągnięte struktury. Jak macie te struktury maksymalnie rozciągnięte, tu się wszystko, tak można powiedzieć, że napięło przez rozciągnięcie, to kciukiem bądź pozostałymi palcami powoli poprawiacie właśnie ślizg tkanek, rozmasowujecie bardzo głęboko to i to też powinno być w miarę komfortowe dla Was. Jeżeli po prostu jest katastrofa, to spróbujcie chwilkę popracować. Jeżeli Wam zacznie pod palcami, to się rozluźniać, będzie coraz przyjemniejsze, fajniejsze. To znaczy, że warto było pracować nad tą elastycznością. Jest to wyjątkowo problematyczne u osób, które miały już na przykład wcześniej skręcony staw skokowy. I ta stopa w ogóle jest kiepsko mobilna. Można to sprawdzić, tylko że niestety samemu będzie to problematyczne, więc pokażę Wam następnym razem, jak ktoś będzie poza mną w gabinecie i będę Wam mógł to pokazać, także zerkajcie sobie na kanał, bo niedługo to się powinno pojawić. Zrobimy sobie kontynuację tej pracy ze stopą. Można dorzucić jakieś ruchy rozcierania. Chodzi o to, żeby zrobić tutaj konkretny, konkretny porządek. Macie to rozmasować, przez to poprawi Wam się ruch właśnie pronacji, bo tak, to jest stopa ustawiona neutralnie, to jest ruch supinacji, to jest ruch pronacji. I ten ruch pronacji musi być, dlatego że jest to ruch naturalnej amortyzacji stopy. Myślę, że naprawdę dostaliście całkiem sporo inspiracji, jak można ze stopą pracować, bo było o chodzeniu, na, o chodzeniu w ogóle boso, dobieraniu obuwia, tak żeby ono było w miarę elastyczne, nie utrudniało ruchomości stopy, przemyśleniu tego, czy w ogóle chodzenie na obcasie ma jakiś większy sens oprócz, oprócz estetyki. Dwa, chodzenia po różnych, chodzenia dużo boso, chodzenia po różnych, pod, na różnych podłożach, tak żeby ta stopa miała możliwość właśnie kombinacji, pełnej ruchomości, poprawiania swojej elastyczności przez zwykłe po prostu chodzenie na różnych podłożach. I to, co robiliśmy już tutaj w gabinecie, czyli właśnie praca nad elastycznością mięśni i rozcięgna podeszwowego, zmniejszaniem tonusu mięśniowego tych mięśni, ale też poprawa ruchomości kości śródstopia, ale także właśnie praca pomiędzy kośćmi śródstopia w tych przestrzeniach, żeby poprawić tą ruchomość. No i na końcu praca z środkową stroną stopy właśnie. Tutaj będzie przede wszystkim praca z więzadłem trójgraniastym. Jest to więzadło, które łączy właśnie piszczel z piętą, a piszczel z kością łódkowatą, piszczel z kością strzałkową i robi konkretną robotę po stronie przyśrodkowej. Ja często daję ludziom, jak na przykład wiem, że ta stopa już nie ma zbyt dobrej funkcji Stabilizacji, amortyzacji, żeby wykonali. Oczywiście badam sobie jakby ich chód, jak to wygląda, jak wygląda właśnie te, te, te konkretne fazy chodu, to o tym pewnie też Wam kiedyś powiem. Potem się okazuje na przykład, że takie proste ćwiczenie jak stanie na jednej nodze, jakiś mini przysiad w tym stanie na jednej nodze, albo w ogóle stanie na jednej nodze jest po prostu dla kogoś niemożliwe do wykonania. A to są podstawy funkcjonowania prawidłowego. Dobra, słuchajcie, żeby nie przedłużać, trzymajcie się i do zobaczenia niebawem.